Cześć, tutaj dru- część druga. W pierwszej części dostaliśmy z kart specjalnych dwa dynama. Pierwsze moje dwa dynama. Na Kokę i Bendera i dwa Berliny. No i tak to wszystko karty bazowe, cztery saszetki. O! Jeszcze Wilfra... Jeszcze był tam Wilfrbony. I Paris Saint-Germain otworzyliśmy, więc pięć, cztery saszetki, zostały dwie. Ja nie lubię kupować boksów z takich, z update'ów nigdy nie kupię boksa. Proszę na wymianę Gryzonia na fansie i, ran, i rundkę I reszta to Oliver Torres. Nie wiem, czy pokazywać warto. Mamy Rodę i Ramireza. Kolejnego Ramireza, potem pierwszy to jest